Witajcie, kryptodegeneraci. Po ciężkich dwóch dniach mamy odbicie się od kluczowego poziomu Bitcoina. Ale co ciekawe, to nie jest to, że Bitcoin leci w górę. Najważniejsze jest to, że jesteśmy w e, sezonie altów. A dlaczego? Pół. Jak patrzymy na dominację Bitcoina, patrzcie się. Ta kreseczka na niebiesko to był do tej pory minimum. Jeśli popatrzymy, to było znaczne minimum, e, gdzie Bitcoin poniżej tego poziomu nie schodził. A patrzcie, patrzcie, jak ładnie jesteśmy, może na tygodniowym za daleko, jak jesteśmy ładnie blisko dwudniowym. O, przebiliśmy się przez ten poziom dominacji czterdzieści dwa, dokładnie nawet teraz się wróciło, czterdzieści dwa procent dominacja Bitcoina nad altcoinami. A skoro się przebiliśmy przez ten poziom, który się utrzymywał, ostatnio byliśmy tutaj w październiku, tak, dobrze mówię? Dobrze mówię? Na początku października, to znaczy, że dzieje się dobrze, dzieje się dobrze krótkoterminowo, no bo oczywiście najważniejszy poziom będzie nowe minimum, które będzie, jak tu widzieliśmy, na poziomie jakim? No to z tą aplikacją. Na poziomie, uwaga, trzydziestu dziewięciu, tak, około trzydziestu dziewięciu procent. To tylko trzy procent, pamiętajcie, to tylko trzy procent. Także na razie się cieszymy, że się odbijamy. Ethereum znacznie pokazuje siłę też. Tak, od, od supportu elegancko się nam Ethereum odbija, czyli można oficjalnie zaznaczyć, że chyba te kontrakty futures, które e, przemijają w piątek, już nie zmienią nam tego silnego odbicia od kluczowych poziomów i raczej przebijemy się, zwłaszcza w weekend możemy się spodziewać niestworzonej rzeczy, czyli jest dobrze, jest dobrze. Dwa ostatnie dni były trudne, mówiliśmy Wam, że jesteśmy przy kluczowych poziomach, że jesteśmy nisko. No a teraz tylko czekać, czy aby na pewno czasem nie dojdziemy chociaż blisko tych przewidywań dziewięćdziesięciu tysięcy pod koniec tego miesiąca e, według plana B. No jest dużo do zrobienia. Z czterdziestu dwóch, żeby dojść do dziewięćdziesięciu, e, nie z czterdziestu dwóch, co gadam, z sześćdziesięciu, z pięćdziesięciu siedmiu, żeby dojść do dziewięćdziesięciu, no to trzeba praktycznie się e, no, blisko podwojenia. Także czekamy, obserwujemy i reagujemy. Ale ważne jest to, że na razie się odbijamy. I oby ta siła w rynku została. Pozdrawiam.